Jeszcze się nada.
Nadanie, odebranie, InPost.
Zakończył się sezon piłkarskiej Ekstraklasy. No teraz musimy go podsumować. W jaki sposób najlepiej go podsumować? No właśnie, na takiej uroczystej gali. Dziś w Warszawie odbywa się gala Ekstraklasy. Zostanie wybrany najlepszy piłkarz, najlepszy bramkarz, obrońca, pomocnik, napastnik sezonu. Uroczyście, na galowo. Zapraszam Was do obejrzenia kulisów tego, co wydarzyło się podczas gali Ekstraklasy. Przemek Ofiara. Zapraszam, chodźcie ze mną.
Celujemy w Ligę Mistrzów, no, chcielibyśmy tam powalczyć i dojść do grupy. Wiemy, że to będzie duże wyzwanie i będzie to strasznie, strasznie ciężkie, ale póki piłka w grze jest wszystko możliwe, też wiemy, na co nas stać, wiemy, jaki mamy zespół, także no, będziemy walczyć o te najwyższe cele.
Kamil Grosicki, piłkarz sezonu. Ja rozmawiam z szczęśliwą, jak widzę, żoną. Duże zaskoczenie?
Nie, nie duże zaskoczenie. Jakby wierzyłam w to bardzo mocno i cieszę się, że tak się stało.
Powiedz mi, Kamil, pamiętam, rozmawiałem z nim podczas gali piłki nożnej zimą. Mówił te 10 goli, tą dychę chciałbym ustrzelić. No przekroczył tę dychę i to wygląda bardzo ładnie, jeżeli chodzi o jego statystyki.
No tak jak powiedział, że jest w dobrej formie fizycznej, powiedział na gali, odbierał statuetkę i tak też jest. Ja się strasznie z tego cieszę. Gdzieś tam też jest moją motywacją, inspiracją, że zawsze można wszystko, tylko trzeba chcieć.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. Ja jednak w tej reprezentacji, mimo tych paru minut, mogę być ważny, mogę wchodzić, właśnie dawać ten impuls drużynie, tak? Wiadomo, byłem w każdym meczu gotowy, tak? Ale to już było, minęło. Ja teraz chcę pisać nową historię dalej swoją w reprezentacji. Mam nadzieję, że jeszcze do tej reprezentacji wrócę. No, zrobiłem wszystko jako piłkarz w sensie, żeby tam wrócić. Zobaczymy. Ja mówię, tak jak powiedziałem na scenie, no będę walczył.
A ten temat premii, tego co działo się po...
Nie, już dziękuję.
To był trudny sezon, natomiast no, poprzednie sezony też nie były łatwe, bo my ciągle właściwie Walczymy o coś, prawda? W poprzednim sezonie walczyliśmy o puchar, walczyliśmy o mistrzostwo. 2 lata temu puchar, mistrzostwo, też byliśmy w zatoczeniu. 4 lata temu walczyliśmy o utrzymanie, 5 lat temu walczyliśmy o awans do Ekstraklasy, tak? 6 lat temu też, 7 lat temu walczyliśmy o awans do pierwszej ligi, <laughs> więc cały czas o coś walczyliśmy. Nigdy nie byliśmy gdzieś praktycznie w półdystansie i w środku, tylko ciągle walczyliśmy o najwyższe cele, dlatego to był trudny czas. Trzeba jeszcze pamiętać o tym, że 2 lata graliśmy na wyjeździe w Bełchatowie w Ekstraklasie, więc w przebudowie stadionu i całej infrastruktury, więc to z tego jestem najbardziej dumny, że w takich warunkach i z określonymi deficytami swoimi pokazaliśmy, że można i że nie ma rzeczy generalnie niemożliwych. Jeżeli Raków, jeżeli my to zrobiliśmy, to znaczy, że to jest też ścieżka dla innych klubów, żeby no, szły swoją drogą, ale przede wszystkim muszą mieć pomysł, muszą mieć strategię, muszą być konsekwentni, no i przede wszystkim muszą mieć właściwych ludzi na właściwych miejscach.
Jeszcze się nada.
Nadanie, odebranie, InPost.